Siema. Przed chwilą byłem u mojego kolegi Jaja. I nie wiesz teraz, że to będę ja i zrobię mu pranka. Zadzwonimy na domofon. <laughs> Patrzcie to. A jest późno. Może już zasnął. <laughs> No niech odbiera dalej.
Halo.
Przepraszam, czy chodzi u pana lodówka?
Nie.
Dobra, spieprzaj. Okej, dzień dobry państwu. Zaczynamy grę.
O, możemy być oboje jednym?
Nie, to...
A spróbuj.
No możemy, ale ja chcę być, ja miałem być chłopem.
Nie, no, nie może tak być.
Dobra.
Ja będę kobietką.
Szanowni Państwo, zaczęliśmy bardzo taką ładną grę, podobno wzruszającą.
Dlatego dziś nie będzie śmiesznie. Jeżeli oczekujecie takiego zabawnego poziomu humoru jak zazwyczaj, to dziś będzie poważnie i skupimy się na takich wartościach jak miłość, rodzicielstwo.
Ej, ale co ona by musiała mieć we łbie, żeby jakoś tak dopasować? A nie, ona to właśnie dopasowuje. No, rodzicielstwo i ten. Patrz, jaki gruby ten tata.
I
Oni się rozwodzą, pewnie się rozwodzą.
Mikołaj tutaj Bajo będzie chłopem, a ja będę babą.
Chłopem.
Okej?
Tak jest. It Takes Two hit top ostatniego roku. No, gramy.
Tak, tak, tak. Ciszej tam!
Tam drugie małżeństwo właśnie takie rzeczy robi za ścianą.
Brak słów. Dawaj, czytaj. Ty jesteś, ja będę babą, a ty chłopem.
Warning, warning, cringy moment incoming. This is a cringe alert. I repeat, this is a cringe alert.
Ej, ale głos to tu jest taki cichy.
Hey, honey, can I just take
Hej, skarbie. Mogę na chwilę zabrać słonika? Dobra.
Rose, honey, you know we love
Rose. Skarbie, wiesz, że cię kochamy, nie?
Yeah?
No.
you. Sometimes that means that
A czasami to oznacza, że...
we have to do stuff that isn't always very
To się
Nie, to jest zbyt smutne. Nie będę dalej czytał.
Chcę ci powiedzieć, skarbie, że cóż,
Super.
Mum and Dad,
mama i tata postanowili się rozstać.
we've decided to go our separate ways.
Koniec bajo jajo. Cześć, tak powiedzieć do dziecka.
A więc to chcieliśmy powiedzieć.
Koniec bajo jajo.
Koniec bajeju.
<laughs> Bajo jajo postanowili się rozstać.
Nie.
Mamy tytuł.
Baja postanowili się rozstać.
Bajo jajo postanowili się rozstać.
Ej, przykre, ja nie mogę.
Tu w ogóle powinien być jeszcze wstęp chyba przed tym taki krótki. Ale go nie ma z jakiegoś powodu. Bo zacząłem już tę grę wcześniej.
Mam nadzieję, że to nie będzie się działo tylko w jej wyobraźni, a ci rodzice wrócą do siebie.
No słuchaj, zobaczymy, co się stanie.
Ale nie.
Rose ucieka sobie z pokoju. Nic po nim.
Ja nie mogę grać w takie gry, bo mi jest przykro.
No jak nie możesz? Będziesz płakać.
No właśnie.
Ty jesteś chłopem, pamiętaj. Chłopaki nie płaczą.
O ty seksisto, zaraz cię wyślę na profil do odpowiednich instagramerek. <laughs>
To jest tylko tytuł piosenki.
No.
I filmu też.
I filmu, tak.
Dr. Hakim, you have to help me now. They have to stay together. Look, it says here, love is work, see?
Nie ma napisane, że ciężka.
You have to work on it.
Naucz się czytać.
You can't just give up.
Prawda.
Żałosne.
Dad,
Poza tym napisał coś po angielsku, no po polsku mówię, ja nie wiem.
I wish you could be friends again.
Nie, ona mówi napisami.
Ale echo.
O! Chyba ona wdychała się tej farby, widać, że świeżo malowane. I jej łzy są magiczne. Okazało się, że jest wiedźmą.
Oczywiście, że są magiczne.
Okazało się, że jest wiedźmą, dzieckiem orków porzuconym gdzieś na rozstaju dróg.
Tak naprawdę jej imieniem nie jest Rose, tylko Loki.
Loki. Lokarda w jej przypadku. Ale teraz ja nie wiem, czy to ci starzy tak na serio, czy co? Co oni robili w tej kuchni?
No mówili, że się rozstają. Rozwodzą się.
A ten chłop to jest tak zbudowany, a ona ma takie... Lekko pociągniesz i urwiesz. Urwę ci tą łapę.
Bo ona jest drewniana, on jest z gliny.
No ja też.
Nie, ty jesteś z gliny. Nie widzisz? Nie wiem, czemu masz jakąś...
Co?
Takie coś Agrafka, nie?
Agrafka to się nazywa.
Właśnie nie chciałem powiedzieć źle, ale wydawało mi się, że to agrafka, no. Ale idzie, tak.
Widać, że jest szef. Bo chyba całą grę będziemy, cały dzisiejszy odcinek będziemy oglądać wstęp.
Tak. Jeżeli chcecie dalej, to musicie wykupić dostęp do Bio Plus.
Ale trzeba. Na specjalnej platformie meteor.exe.
This is definitely a nightmare. I need to wake up.
A!
Myślałem, że się obudzisz.
Ale imersja niesamowite.
Wróciłem. Wróciłam.
You can't wake up here.
Wróciłam.
Okay, Mr. Book. <laughs> So, how do you wake up? Cody May, you're here to fix your relationship.
Cody May.
We just fixed it.
Yeah. We're, divorcing. <laughs> It's all good. No! I will help you fix your relationship.
On jest Hiszpanem?
Ale po co? Nie słyszysz tej gitarki zawsze w tle?
No właśnie słyszę.
Plus, I promise your daughter to fix your marriage. <laughs> See, love.
Wasza córka gada z książką.
May, it's Rose.
Come on, let's get to her.
Ej.
She must know what's going on.
Co tam?
Kurde, bo ja się zastanawiam, czy naprawdę oni zostali zamienieni, czy nie.
Przekonacie się już niedługo.
Na meteor.exe w BioIO Plus.
O ile skończymy tę grę.
Który jestem ja?
To, no jesteś typem, nie?
Po prawej.
Ty jesteś po prawej, ja jestem po lewej, no.
Ale mam dziwny doskok, lol. Też tak masz? Ja mam tak brzuchalem i siakiem do przodu.
Nie wiem, ja mam taki. Ja mam takie, patrz. Obracam się jakiś...
Ja!
A, co?
A lol, zobacz, jak jestem zwinny.
Ale z ciebie...
No, co?
Jak małpa jakaś.
No powiedz to. Naprawmy to. Bezpieczniki... Mówiłem! Nie włączać tam, bo bezpieczniki wywalają.
Kiedy to mówiłeś?
Nie da się z tobą żyć.
Wiesz co, weźmy rozłóż.
We can't lower that staircase without those fuses.
Mama miała rację.
Moja mama ostrzegała mnie przed takimi jak ty.
To?
Twoja mama ostrzegała cię przed takimi jak my.
Z czego to?
Let's just
Z piosenki.
Nie słucham polskich rapsów.
Ja też zazwyczaj nie, ale...
A to z czego to? Bo tam jakiś polski raps.
Mięt Hakumitsu.
A nie znam.
Hey, my body feels weird.
A ja patrzę cały czas na prawy ekran, jest kolorowy.
keep your eyes on the
Ile? 3 potrzeba? Okej. I tam jest jeszcze ostatni.
Made of wood?
A bit stiff,
Ucieka.
A śmiesznie biegam.
Same here.
but it's getting better the more I move.
Wow. Czekaj.
I hope so.
Oh, Cody, will you please focus?
A fajnie ten.
Zgubiłem.
Fajnie się... Kurczę. Ale fajne poruszanie. Mimo że jak widać mi nie wychodzi w ogóle, ale...
Takie czuć, nie? W sensie tak intuicyjnie bardzo myślę.
No. Takie proste dość się wydaje. Chociaż, kurczę, ta kamera tak... Jak tam przejść? Tam trzeba się tam przeskoczyć?
Gdzie ty jesteś? Czemu nie szedłeś do celu? Był pokazany cel.
A! To ja szedłem w drugą stronę.
Teraz to idź do mnie.
Idę do ciebie, kochanie.
W ogóle...
Co? <laughs> Ej, ta się...
Nie wziąłeś padów nawet, nie? Więc jakbym nie miał drugiego, to byśmy nie zagrali.
No bo zawsze masz jakieś pady. A skąd miałem wiedzieć, że... Znowu zaczynasz?
Zawsze to samo.
Zawsze to samo. Boże. Mam ciebie dość.
Ile mogę wisieć?
A gdzie ja mam iść?
No nie wiem, domyśl się.
Czekajcie, ucinamy to. Ale... <laughs> No nie no. Dobra.
O!
A, tu. Hua, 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 hua.
No, nareszcie.
Dobra, jestem gruby, nie mogę tak szybko.
A, umarłem sobie.
No, gratuluję.
Dzięki. Nie bądź taki zgryźliwy.
Jak zwykle. Tak jest cię No tak, bo jesteś beznadziejny.
Śmiejesz się ze mnie.
Wow.
Aha, nie musiałem wyczuć timingu, myślałem, że może muszę. Wow.
Wow, nie, no fajne. Ja biorę.
O ty.
Jestem dżentelmenem.
Dobra, ty nieś. No nie, dobrze, dobrze, dobrze. Dziękuję.
O, to jest jakieś to. To takie typowe.
Wtykaj.
Wtykłem. I ciągle sapiesz, zobacz, ty ciągle sapiesz do mnie.
Dlatego się rozchodzimy. Zapomnij.
Ale nam zrobił.
Ale z niego nic po nim.
Kuksańca. Fajna gierka, kurde.
Fajna gierka, kurde.
Aha.
Oj. No po co po co ty znowu wszedłeś w to?
Nie, nie. Musisz?
No.
Na tym polega życie, na popełnianiu błędów. Musimy tam na tamto wskoczyć, ale nad, a nie...
Które?
Nie, ja wiem, co trzeba zrobić.
No.
I ty też wiesz, co trzeba zrobić, bo w to grałeś. Wkurza mnie to, że udajesz, że nie wiesz. Tu muszę to podnieść.
Ja nie wiem.
Dalej, wskakuj!
Uuu. Wow, a jesteś mądry.
We made it over.
Matko jedyna.
Czemu jest z drugiej strony się zrobił Things?
No bo nie widziałeś, jak
Nie, nie widziałem.
przeskoczyło? To jest ten gamer.
No ale ty już w to grałeś!
Gamer.
Czas się napić. Dobra, robimy to. Noż.
Skocz.
Mogłem się trochę posprzątać. Zobacz, co tu jest, jaki syf.
Ja wszystko będę robić sama, wiesz?
O właśnie, popatrz na te śmieci. No właśnie.
No, popatrz na te śmieci, no.
Syfiaro.
Gdzie mam iść? Tu? Wskakuj do środka.
Cody, a gdzie jest Zak?
No, fajnie masz.
Jeszcze raz musisz skaczyć. Skaczyć.
Aha, ja to muszę tak wciągać. Celuj tam.
Celuję przecież, lol.
Dobra, to już starczy.
Dobra, już więcej nawet nie idzie. Dawaj.
Tiriri. A, już, sorry, nie wiedziałem, że jesteś po drugiej stronie, ale się zgraliśmy.
Jestem. Skaczemy. Uuu, kinemat.
Ale zobacz, jakie fajne zdolności, ja bym tak nawet fajnie, nie? Można tak skakać. <gasps> O nie, boss. To jego nos?
Zniszczyliście mi żołądek.
Czy usta?
Usta chyba nie ma nosa. Albo nos to ten trójkąt taki narysowany, jakby pamiętam. Nie no, nie ma nosa raczej.
Nos między oczami?
I can still fix you.
A gdzie jest nos normalnie?
I can still fix you.
No, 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 no. She's right. She's an engineer. A really good...
Jestem inżynierem, a ty kim jesteś?
<laughs> A zapomniałem sobie.
Ha? Lamusiaku?
Hey, vacuum. Are you really gonna believe that, huh? Because I would not.
Don't listen to him. Once I get my real body back, I can fix you.
Oh, is that so? Then why did you buy the expensive Turbo X2000, huh?
O nie.
Ale brudy tu wyciąga. <laughs> Brudy trzeba odkurzacz ściąga brudy.
Turbo X 2000.
Nie? <clears throat> Okej. Nie, to nie.
Okay, I'm out of here.
Czekam.
Jak go pokonać? Kurde, życie się aż pojawiło.
Odkurzowieża? On ma jakiś... Dobra, uciekamy dalej.
Nie, nie będziemy brać tych świeci. Oho.
A wpadłem w to. O, wpadłem jeszcze raz.
Co ty masz wlecieć?
Nie wiem. O, mogę zbierać te.
No właśnie, tak to trzeba było zrobić. No i już od nowa. Już go nie zabijemy. <gasps> Czemu to aż połowę HP zabiera?
Ty uważaj, no. No bo jesteś lamusem, no.
Dawaj, dawaj, wciągaj. Ja mam to w niego czy do dziury?
No nie wiem. Ja tylko zbieram te.
No tak, trochę w niego, trochę do dziury.
Nie, nie biegaj za bardzo na bok, bo ja muszę zbierać. Tutaj jest... O, jest połowę HP, no jest git.
Ale zaraz wraca.
O, tu gdzieś sobie ten, tu stąd zbiorę zaraz.
Dobra.
O, chociaż kurde, robi mocniejsze te. <gasps> Ja nie mogę.
Twój?
Co to jest?
Nie wiem, uciekam.
Jej, a ty tam <gasps> walczysz o życie. A tak między nimi też się da? Coś to robi, czy tak? Chyba tak.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Coś więcej niż kurz. Dobrze. Ha, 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 ha. Kurz nam nie straszny, mimo że mam uczulenie. Nie boimy się.
Wow, a jesteśmy odważni. Dobra, już ponad połowa HP poszła.
Dobra, dobra. Ale kurczę, faktycznie no. Jakby tak grać w to z kimś, kto wcześniej nie grał, ze swoją drugą połówką, kto nie grał w gry, to może być ciężko.
Mówisz?
No.
No nie wiem.
No w sensie, no tak, jakby ktoś, wiesz, nie grał w napadzie, to na serio. Ej, kurde, ja chyba muszę stąd zejść, bo tu są te bomby.
Nie wydaje mi się to aż takie trudne.
No tobie nie, bo ty grasz cały czas.
Nie cały czas. Nie przesadzajmy.
Chłopie, przeszedłeś całego God of War'a na 100% ze wszystkimi.
No ale bo God of War był kozacki, no to wiesz, to...
No ale cały czas, ile ci to zajęło?
Aż szkoda było, nie wiem, tydzień.
3 dni? Tydzień. Bez przerwy grałeś w to.
No bo była sesja, to co miałem robić? Uczyć się?
No tak, to prawda. Szybko. Dawaj, dawaj, teraz go zabijemy. Je, moje ręce słabną. Czy chyba trzeba je teraz...
A, idę no, idę no.
Time to finish this.
Połączymy je jakoś? Czy co? Nie.
Musimy w jego stronę.
Ło, do oczu.
To trochę popieprzone, nie?
A, i naciskamy. No, trochę dziwnie.
Jakie to jest creepy!
Jezu.
What the O! Nie, to nie jest normalne. To nie jest przyjazna gra.
Nie jest, nie jest.
Ja pitole.
A my spadliśmy na dół gdzieś.
Come on. We have to find Rose before she leaves.
I hope she knows what's happened to us.
Well, she must know something. I mean, she made these dolls.
She made these?
Yeah.
Well, why did she make them look like us?
I don't know.
Why didn't you tell me about them?
Well, why would I? She's a kid. She plays with all kinds of stuff.
No i co? Mogłeś mi powiedzieć.
Oh, so. Well, come on, let's find her.
Ale szanowni państwo, znajdziemy ją w Bajrajo Plus.
You use
Jeżeli tylko wykupicie abonament i zapłacicie nam pieniążki, żebyśmy znaleźli ją. Znaczy znajdziemy, ale jeżeli chcecie to zobaczyć, to musicie...
Money, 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 dala, dala.
Zapraszamy, piszcie do nas priv, wyślemy wam linki i tam się gdzieś spotkamy.
Dala, dala.
Nie wiem, czy to naprawi nasz związek CO-OPa Banana.
Przed nami ciche dni.
No z twojej strony na pewno, nie pierwszy raz.
Aha? To ty się do mnie nie odzywałeś ostatnio.
Na razie. Pa. Nie będziemy.